Siema, z tej strony Dawid. Dzisiaj oglądamy sobie, znaczy nie oglądamy, tylko będziemy robili quizy o piłkarza, o piłce nożnej. I wiecie co? Żeby było sprawiedliwie, to zamknę oczy, naprawdę, na serio zamknę oczy i wybiorę jakiś quiz. Czekajcie. O, i sobie wybiorę teraz jakiś quiz, aby nie było. No jaki quiz mi się wybierze? Na przykład ten. Czy wiesz, którzy piłkarze zdobyli złotą piłkę? A nie, to za trudne, jeszcze raz. Czy wiedziałeś, że edycja piłkarska? Spróbujmy. To nie wiem, o co tu chodzi. Czy wiesz, że Luka Modric grozi 5 lat więzienia za krzywoprzysięstwo? Tak. Ale co? Dobra. Czy wiesz, że Sławomir Peszko ma 4 nerki? Co? Nie. Jest, wygrałem. Czy wiesz, że Ernest Wilkowski miał 6 palców u nogi? Ta, na pewno weźcie. Powiedziałem. Czy wiesz, że krążą plotki, które głoszą, że Messi cierpi na zespół Aspergera? Tak. <clears throat> Wszystko na nie. Czy wiedziałeś, że Kamil Glik strzelił 3 z 4 goli samobójczych strzelonych przez reprezentację Polski w ostatnim czasie? Stan na 18 października 2018 rok. Tak. Czy wiesz, że Messi razem ze swoim tatą był już 2 razy oskarżany o oszustwa podatkowe? Nie. Tak. Czy wiesz, że piłka po uderzeniu Cristiano Ronaldo osiąga nawet do 130 km? Tak, tak, tak. O, ja to będę czytał. Przeczytajmy to sobie teraz. Czy wiesz, że w 2000 roku zorganizowano dużą internetową ankietę, w której zapytano o to, kto zasługuje na miano piłkarza stulecia? Ankietę wygrał Diego Maradona, co bardzo nie spodobało się przedstawicielom FIFA. Powołali więc własny komitet Który oznajmił, że najlepszym piłkarzem XX wieku, znaczy, no właśnie, w XX wieku był nie Maradona, a Pele? Tak, ja wiem o tym. Nie. Czy wiesz, że najwyższy dotąd wynikiem w historii piłki nożnej było? Aha, to dobra, co wybrać? Napiszcie w komentarzu, czy wy byście wybrali tak, czy nie. Tak. Naprawdę nie? Ja. Czy wiesz, że do 2010 roku niedozwolone jest markowanie strzału podczas wykonywania rzutu karnego? Nie. Tak wygrało, no jajku. Jak nie, więc więcej pytań znajdziesz w naszej nowej aplikacji. Aha. Powiesz za darmo. Oki. To na tyle. Naprawdę. Mało tego było. To na tyle w dzisiejszym filmiku. Ile trwa? 4. Czy wiesz z numerami? O, dobra. Ej, tu będzie fajny, nie? Z jakim numerem na koszulce gra Cristiano Ronaldo? 7. Z jakim Neymar gra? 10. Lionel Messi? 10. Te 25. Numerem gra Ibrahimowicz. Kurde. 12. 9. A Neuer to oczywiście, że 1. Alexis Sanchez to gra z oczywiście dziewiątką. Aha. Lewandowski. Pozdrawiam cię, Lewandowski. Eden Hazard i Neuer. 10. Ramos. 4. Salah 7. A nie, 11. Wspaniale. Doskonale wiesz, z jakimi numerami grają najbardziej znani piłkarze na świecie. Gratulacje. No gdzie, nie wiem ile tutaj mam ten, ale dobra. 8 na 11. Teraz wam pokażę, jak się nazywa te quizy. Oto one, same quizy. A więc lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Elo.